Zadanie. Oblicz wartość wyrażenia a plus b przez a minus b, jeśli 0 jest mniejsze od b, a a jest większe od b i a kwadrat plus b kwadrat równa się 4ab. Patrząc na to zadanie, a szczególnie tutaj na jego końcową część, możemy tak powiedzieć kolokwialnie, czyli potocznie, że troszeczkę czuć tutaj wzorami skróconego mnożenia. Więc zapiszmy wzory skróconego mnożenia. W zasadzie jedyną podstawową daną w naszym zadaniu jest ta równość. Przepiszmy ją. I teraz w jaki sposób wykorzystać tutaj wzór skróconego mnożenia? Otóż fajnie byłoby właśnie utworzyć i zwinąć to w kwadrat sumy, czyli tutaj wykorzystując pierwszy wzór. Do obu stron tego równania trzeba dodać 2ab. Dlaczego? Otóż tutaj w środku, widzisz, powstanie nam 2ab. I dzięki temu otrzymaliśmy wzór skróconego mnożenia, który za moment możemy zwinąć i zapisać w postaci kwadratu z nawiasu. Do prawej strony również dodajemy 2ab, widzisz? I dzięki temu tutaj z lewej strony otrzymujemy wspomniany nawias do kwadratu, czyli tutaj bezpośrednio zastosowaliśmy wzór skróconego mnożenia. Tutaj z kolei dodaliśmy wyrazy podobne. Teraz dążymy do obliczenia tego licznika a plus b. Przeszkadza nam dwójka, czyli kwadrat. Kwadrat zamieniamy na pierwiastek z tego oto wyrażenia. Ok. A plus b, jak mówi nam treść zadania, są liczbami dodatnimi, więc mogą znaleźć się pod pierwiastkiem. I podobnie robimy, wykorzystując drugi wzór skróconego mnożenia. Tym razem stronami odejmiemy minus 2ab. I minus 2ab tutaj w środek nam się pojawi i z prawej strony odejmiemy ten jednomian. I widzimy, tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, który zapiszemy teraz w postaci kwadratu różnicy. Widzisz? A tutaj jednomiany zostały odjęte. Kwadrat zamieniamy na pierwiastek wyrażenia z prawej strony i już mamy tenże mianownik. Więc zapisujemy wyrażenie z naszego zadania. A plus b należy zastąpić pierwszym pierwiastkiem, a a minus b drugim pierwiastkiem. Widać, że AB, AB się redukują, więc mamy pierwiastek z 6 przez 2. 6 na 2 to 3, więc otrzymujemy pierwiastek z 3.